Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario.
No i oczywiście kolejny prezent urodzinowy.
A właściwie dodatek do prezentu.
Dodatek do prezentu, tak, dostałam od mojej chrześniaczki, córki Lucynki. Także bardzo Ci, kochana, dziękuję przede wszystkim za przybycie, że przyjechałaś również do nas, za piękny prezencik od Ciebie. Wielkie dla Ciebie serduszka. Proszę zostawiać w komentarzu wielkie serduszka dla mojej chrześniaczki, no i Mariusza, bo jesteśmy chrzestnymi właśnie razem. Wielkie serca i zaczynamy. Zobaczymy, co tutaj dadzą te zdrapeczki. Jak nic nie dadzą, to nic nie szkodzi. Oczywiście najważniejsze było, że byłaś z nami w ten dzień moich urodzin.
A dokładnie w dzień imprezy urodzinowej.
Tak, no tak, imprezy urodzinowej. Ja chciałam to dodać jeszcze. Dobrze, i mamy tak diamentową fortunę z numerkiem 18. Tutaj jest 18. Jeszcze szukamy worka i takiej skrzyni, która mnoży. Dobra, to zaczynamy. Jedziemy. Jakby tu nic nie było, to się nie denerwować, nie przejmować, proszę. Mamy tak 5, 31, 18, 22 i 19. A, dobrze, tu jest. 29, 38, 39. Gdzie są te kontrolne, żebym nie strafiła?
Chyba gdzieś na dole albo tutaj.
Aha, nie jest pomiędzy.
Tu raczej nie.
Aha, dobrze, <laughs> żeby mnie zahaczyła.
Z tego co pamiętam.
3, 33, 30, bliziutko, 7, 16, 11, kolejne, 40, 27, 35, 42 i 34. I ostatnia linia. 23, no bliziutko. 26, 8, 17 i 21. Czyli jest pusto. O, tu mogę sprawdzić. Jest C, P, G. Ale się w ogóle proszę nie przejmować, kochana moja. Teraz bierzemy wielką kasę z numerkiem 25. No dobrze, i wiecie, co szukamy już pewnie. Sztabki złota i worka. I sprawdzamy. A mamy 31, 52, 23. A mówię numerek?
Tak.
Tak, a mówię 25. 41 i 57. Takich liczb będziemy szukać. Sprawdzamy. A mamy 34, 29, 51, zobacz jak bliziutko. 54, 45, druga linia. 39, 33, 26, 58, 28, następna, 56, jak bliziutko, 12, 27, 35, 37, to jest 31, tam muszę go paproch zakrył. 38.
Jest.
Jezu, to ja cię nie mogę. Ale moja kochana chrześniaczko, miałaś szczęście w tych zdrapkach. Dałaś tutaj ciotce złoto. Kurczę, ale się cieszę bardzo. 53, 59 i 18. A pod złotem mamy dyszkę. I bardzo fajnie. Tutaj mamy kontrolne chyba, czy nie? Bo już nie wiem, góra, dół, czy jakoś tak tu pomiędzy.
Pomiędzy.
Co mamy pomiędzy? To ja to szukaj. O, mamy Z i Z.
Drugie.
Tak jest. Mamy sztabkę. Mam 10 złotych. Bardzo dziękuję. No i jeszcze Fortuna 7 z numerkiem trzecim. Szukamy portfelika i oczywiście siódemki, która mnoży razy 2. Będę tutaj przesuwała Wam, kochani, i szukamy. A co mamy? Mamy kartę Biedronkę.
Jest portfel.
Portfel!
To wygrana.
Jest wygrana portfel.
Ale jednego symbolu zapomniałaś.
A tu jeszcze pomiędzy. Podkowa i jest. Chrześniaczko ty moja, zobacz. Jest portfel z kasą. <laughs> No i numerek trzeci. Kurczę, ale super. Jedziemy dalej. Diament, narty, balsam, piłka, gwiazda, arbuz, zegar, korona, klips, awokado, chmurki, wiśnie, cytryna, słoneczko. Dla ciebie, kochane moje słoneczko, to słoneczko. <laughs> Rower i kwiat. No to co? Sprawdzamy, co daje portfelik.
Co się tu kryje?
10 złotych. No i super, ja cię kręcę. Ale miałaś rączkę. Mamy C i mamy C. Także są dwie wygrane, czyli wielka kasa, która dała 10 złotych i tu pod portfelikiem również 10 złotych. Czyli mam 20 złotych od mojej kochanej chrześniaczki. Wielkie dla Ciebie, kochana, serduszka. A kochani widzowie, ja Was proszę o jakiś fajny komentarz dla niej pod tym filmikiem. Będzie jej na pewno bardzo miło. Pozdrawiamy wszystkich naszych kochanych widzów i do zobaczenia na kolejnym odcineczku.
Zobaczymy się już wkrótce.
Pa, pa!
Pa.